Dzień dobry Państwu, witamy Was bardzo serdecznie. Joanna Pałasz i
Agata Głodowicz-Bojarska, dzień dobry.
jesteśmy specjalistkami pracującymi z małymi dziećmi nad rozwojem komunikacji i języka. Dzisiaj chciałyśmy przedstawić Wam ćwiczenie dotyczące...
To będą czasowniki, tak? Kształtowanie odpowiedniej odmiany, czyli y, odpowiedniego dopasowywanie rodzaju czasownika do rodzaju podmiotu, który mu towarzyszy. To jest duży problem u dzieci z afazją i ja chciałam pokazać, nie wszystko jestem w stanie pokazać na warsztatach, więc takie wrzuty, korzystając z Asi obecności, będziemy robić, żeby był to taki materiał i dla tych, którzy na warsztatach byli, ale też dla rodziców, którzy pracują ze swoimi dziećmi w domu, taki gotowiec, taka podpowiedź.
No to zaczynamy.
Okej. Okay. Jakby problemem u dzieci z niedokształceniem mowy o typie afazji jest między innymi wybranie odpowiedniego rodzaju czasownika. I bardzo często zdarzają się takie wypowiedzi, gdzie to połączenie podmiot plus orzeczenie jest nieadekwatne, jeśli chodzi o rodzaj. Czyli mamy na przykład mama przyszedł, tata wróciła i to notorycznie powtarza się w wypowiedziach. I ja Tobie chciałam, znaczy przy Twoim, korzystając z tego, że tu jesteś, tak? Pokazać takie, w jaki sposób ja się z dziećmi bawię. Zobacz, to jest babcia, to jest babcia, ona ma na imię Gosia, Gosia. I spróbujemy opowiedzieć sobie razem, Asia, co Gosia wczoraj robiła, ok? Ja zacznę, będę coś wymyślała, jak będziesz miała swój pomysł, to też mi dodaj.
Okej.
Gosia spała. Mhm.
Gosia piła.
Piła. I ja w tym, w tym momencie y, za, za, zamodelowałam Ci pierwszą odpowiedź i dyskretnie, nie mówiąc o tym, wprowadziłam takie podparcie gestem, tak?
Mhm.
Na tą końcówkę A, że ja ją zaznaczam, że ona jest.
Ła.
I w tym momencie ja przy każdej mojej wypowiedzi modeluję sobie tą ręką. Oczywiście, że my jesteśmy teraz na materiale, materiale abstrakcyjnym, że my możemy wziąć obrazki, które będą nam ilustrowały konkretne czynności, ale tutaj tylko chodzi o pewien schemat takiego działania, tak? Jak tą formę dziecku utrwalać, jak ją pokazać, a nie o to, czy rozłożymy jakieś gotowe pomoce i będziemy działać.
Tak. Ale też ważne jest to, że tak naprawdę w tej całej zabawie, w, tym, w tej całej ćwiczeniu chodzi o gest, tak?
Mhm. Tak, tak.
Jako ten główny, główna podpowiedź. I będzie tak, że część dzieci będzie potrzebowało jeszcze tego obrazu czy symbolu, gdzie właśnie ktoś pije, a część może już przejść sobie próg wyżej.
Podpowiedź. Mhm. No abstrakcyjne, tak.
Chodzi nam o zupełnie inne też ćwiczenie, żebyśmy to podkreśliły, nie?
Mhm. I lecę sobie dalej z tym dzieckiem. Gosia czytała,
Gosia mm, widziała.
Jasne. I tak sobie różne czasowniki generujemy. Oczywiście, że moje afatyczne dziecko będzie się mylić, ale ja będę wtedy już ten gest, ona nie czytał, ona czytał.
Tak.
I, i tylko do, i pociągnę.
Tak. I pociągnijmy to może, no nie?
Okej.
Czyli Gosia mm, pił.
Czy Gosia pił, czy Gosia piła?
Gosia piła.
I w ten sposób zaczynam wiązać jakby podpowiedź taką wzrokową, ruchową z tym, co dziecko mówi i dziecko zaczyna samo się korygować. I jak już sobie rozbuduję to ćwiczenie, na tej Gosi trochę porobię, haha, mam to Stanisława, to Staszek, Staszek i zobaczmy, co Staszek robił.
Myślałam, że Franka.
Okej, Aśka, bo Staszek, on tak jak Gosia, pił, czytał, <laughs> pisał, haha, ty bez skojarzeń.
Okej.
I zobaczymy, co on robił jeszcze, dobra?
Okej.
Który kolor wolisz? To zrobimy troszeczkę inaczej.
Różowy. Ja chcę różowy.
To ja wezmę zielony, to jest mój ulubiony. Ja po tej stronie będę układała, tą zostawię dla Ciebie.
Okej.
Zobaczymy, kto zejdzie z większej ilości kostek. Dobra? Chcesz zacząć?
Okej.
Co robił Staszek? Co on robił?
Um, um, pił.
No dobra. On siedział.
On mm, jadł.
On chodził.
On widział.
On rozbierał.
<laughs> On szukał.
On znalazł. To już jest trudny czasownik dla dziecka z afazją.
Tak.
Mhm.
On dostał.
On płakał. Więc będziesz trochę taką papugą i ja będę mówiła, co robiła Gosia. Staszek robił dokładnie to samo.
Okej.
E, Gosia czytała, a poczekaj, ja pokazuję pierwszy ruch dziecku, a Staszek czytał.
Przepraszam. Okej.
Gosia siedziała. Hmm.
Staszek siedział.
Gosia płakała.
Staszek płakał.
I widzisz, co tutaj się dzieje. Dziecko samo wybiera formę. Ono, znaczy ono ma wzorzec na, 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 narzucony, ale samo dokonuje wyboru, wyboru końcówki właściwej. Nie myli się, bo idzie cały czas po tym samym wzorze, tak? Realizuje ten sam pewien paradygmat, ale robi to samodzielnie i robi to dobrze. Więc ja za chwilę, żeby jednak w drugą stronę pójść, powiem, słuchaj, minęły dwa, to było wczoraj, ale w poniedziałek to znowu Gośka cały czas naśladowała Staszka. No wiesz co, Goś, Staszek siedział, A Gosia?
Siedziała.
I dziecko mi to często tu powie siedział.
Mhm.
Gosia siedział.
Mhm.
Często mój afatyk tak powie. Ja mówię, no co ty? On siedział, a ona siedziała. I nawet wezmę sobie, żeby ten kolor od razu szedł, wiesz, w pamięci dziecka z ruchem.
Mhm. Z ruchem.
Siedziała. Mm. Staszek gotował.
Gosia gotowała.
Mhm. Staszek pił.
Gosia piła.
Mhm. I w taki sposób dzieje się dokładnie to samo, tylko zaczynamy, y, y, zaczynamy troszeczkę korzystać już z, inne, z innego rodzaju czasownika, adekwatnego y, do osoby. I chwilę potem, jak już dziecko sobie tak powybiera, że według schematu, według pewnego paradygmatu, to zaczynam mu robić pułapkę, bo chcę, żeby zaczęło myśleć o tym, y, co będzie wybierać.
Co ma wsadzić?
Więc ja sobie tak pomieszam, słuchaj, o, na przykład w taki sposób i powiem, Asia, musimy uzupełnić dziury. Uwaga, trzeba się pilnować, wiesz, bo popatrz, Gosia płakała, a Staszek?
Płakał.
Mhm. Go, Staszek siedział, a Gosia?
Siedziała.
Mhm. I pewnie, że ty będziesz robiła dobrze.
Mhm.
Moje dziecko się będzie mylić. Ja powiem wtedy, a czy siedział? Jeśli się pomyli, czy siedziała? Czy siedziała?
To jest raz. Mhm.
I ono sobie dokona znowu wyboru po mojej podpowiedzi, bo już, bo już czuje. Ale znów poprawi się samo, nie?
Tak, ale też to, że e, tu są już dwie pułapki, bo muszę jeszcze przypilnować koloru, nie? To, <laughs> to jest już też...
Aha, tak, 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 tak.
E, mm, mhm.
Możemy to zrobić w jednym, to nie ma znaczenia. My sobie tak, może nawet byłoby łatwiej, ale to jest próg wyżej.
Tak, ale próg wyżej, tak?
Tak, to już jest trudniejsze. I uwaga, Staszek czytał, a Gosia
Czytała.
i tak dalej, i tak dalej. Kolejną wersją na podobne ćwiczenie, słuchajcie, my możemy zmieniać ludziki. Możemy mieć różne postaci. Fajne są te z, z Lego Duplo różne, z laleczek Goki. No takie różne małe formy, które dzieci uwielbiają, ale mogę pójść jeszcze dalej. Ja tu przygotowałam, słuchaj, dla nas takie oto zestawy, tak, dla Ciebie i dla mnie. I pierwszy poziom to jest taki, robią to samo, prawda, ale już z użyciem przedmiotu. Gosi, jesteś gotowa?
Mhm.
Staszek pił.
Gosia piła.
Okej. Gosia pisała.
O, Staszek pisał.
Mhm. Staszek jadł.
E, Gosia Jadła.
Mogę jeszcze pokazać. Gosia mieszała.
Staszek mieszał, ale jest tu faktycznie już mieszanka.
Mhm. Tak jest. I to, to już jest jakby wyższy poziom. Tak. Mogę iść jeszcze dalej, ale nie może nie z tym samym dzieckiem, z którym to zrobię, bo jeszcze są kolejne wersje rozbudowane tego samego.
Mhm.
Czyli mogę zrobić tak. Pokażę dziecku przedmiot i spytam się, co on robił. I teraz dla afatyka pierwszą drogą to jest Staszek kubek, Staszek woda. Bardzo często. I więc to już jest takie myślenie o języku i myślenie, jak jedno słowo prowadzi do innego słowa, jak przedmiot może prowadzić do czynności. Więc ja pokażę, co on robił, jak myślisz?
Piła.
A, czy piła, czy pił?
Pił.
Staszek pił, masz rację. Hmm, a co robiła Gosia?
Jadła.
No jadła. A idąc jeszcze dalej, mogę powiedzieć tak, wczoraj popatrz, co było.
Mhm.
Staszek pił, a Gosia jadła. Staszek mieszał, a Gosia dmuchała. I tak dalej, i tak dalej. I mogę dzieciom poukładać i powiedzieć zgaduj. To już jest kolejny wyższy poziom, bo są równolegle nie tylko dwie różne formy, ale dwa różne czasowniki już, prawda? I jeszcze kombinacja, jaki czasownik tutaj, tutaj włożyć. Głęboko wierzę, że dziecko powinno samo dokonywać wyboru, samo dokonywać autokorekty, żeby poczuć się bezpiecznie. Że my nie jesteśmy w stanie przerobić wszystkich możliwych form, każdego czasownika i tak, w, w, w każdej jego, we w każdym czasie i tak dalej, w każdej jego formie, ale jeżeli dziecko trenuje w taki sposób, samo dokonuje autokorekty z delikatną podpowiedzią, delikatnym modelowaniem, po pierwsze wzmacnia siebie potrafię, to jest nieprawdopodobnie ważne w przypadku dzieci z trudnościami, potrafię, umiem. Po drugie, nie dostaję cały czas sygnału, prawda, źle, źle, źle.
Źle.
To nie ma, ja nie mówię popraw, ja mówię tak czy tak, wybierz, prawda, zastanów się, a jednocześnie podpowiadam, czyli to jest takie, dziecko nie do końca czuje, że to jest podpowiedź.
Popraw. I jednocześnie z ruchem. Nie?
Ono po prostu wy-, czuje, że dokonuje wyboru. I poza tym, kiedy uczymy takiej czujności i samodzielności, to uczymy dzieci też tego, jak wyłapywać pewne zasady z języka otoczenia, bo tutaj jest problem, tak? Dziecko nie wyłapuje zasad, dziecko z niedokształceniem mowy z języka otoczenia ma z tym trudność, a jak już wyłapie, to potrzebuje naprawdę dużo czasu, żeby to utrwalić. I tego typu zabawy akurat na to, na to, o czym mówimy, na tą trudność, o której mówimy, są tutaj bardzo przydatne. Oczywiście jest to tylko taki prosty przykład, bo rodzajów tych zabaw jest mnóstwo i tak jak powiedziałbyśmy, możemy robić to na, na postaciach, możemy to robić na y, zabawkach, możemy to robić na zdjęciach i obrazkach na płaskim. Ja zachęcam rodziców, żeby robili zdjęcia sobie, domownikom, prawda? I na drugi dzień mówimy, co wczoraj robiliśmy? I oglądamy zdjęcia i leci tata spał, a mama piła kawę na przykład, tak?
Mhm.
I jakby, bo to, co bliskie dziecku, to, z czym dziecko czuje emocjonalnie związek, też motywuje je bardziej do pracy i wyzwala taką e, spontaniczną, naturalną energię do mówienia po prostu.
Tak.
Nie jest ćwiczeniem, jest rozmawianiem o, o, o życiu, tak?
Tak. Co się zadziało?
O tym, coś, co się zadziało. Mhm.
Ja też często wykonuję te zdjęcia i proszę, tylko że nie robię tego na domownikach, tylko w tej pierwszej fazie robię na dziecku, tak? Czyli to dziecko musi mieć zrobione zdjęcie, kiedy śpi, pije i tak dalej, bo w tych czasownikach takich prostych jesteśmy, ale często też mówię rodzicowi, żeby nie pokazywał tych zdjęć przed zajęciami, przynoszą zeszyt, oczywiście te zdjęcia wypadają, mówię, no nie, no w ogóle co to jest, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Aha.
Bo to od razu jest takie, <gasps> wszyscy są zafascynowani i, i każdemu się chce tak naprawdę, ale też myślę sobie, to, że te zeszyty, które zakładamy w którymś momencie dzieciom, też bardzo fajnie oswajają, bo to raz, że taki dostęp do książek i oswajanie się z książkami, ale też uczy dziecka, dziecko, że w tym zeszycie jest pewna historia, nie?
Mhm, mhm.
Że, że to nie jest tak, że my wklejamy piłkę, lalkę i ciupiemy piłka, lalka, piłka, lalka, tylko tam się dzieje taka historia nasza.
Mhm.
I do niej często, dokładnie, często do niej wracamy, nie?
To jest nasze. Mhm. Mhm.
Czy przeglądając zeszyty, jeśli tam wrzucimy kurę wcześniej na takim niższy, niższym poziomie, patrzymy, nie, no, no, no nie ma ziarna, nie? Jakby co tu się stało?
Tak, tak.
I to nam daje taką dużą bazę do rozbudowywania tego, co, co nas spotyka w tym języku, ale też daje dziecku narzędzie pewne, nie? Bo ono czasami potem wraca i pokazuje, nie jest w stanie jeszcze werbalnie coś nam przekazać, ale pokazuje, ej, zobacz, coś tam się faktycznie zadziało.
E, znaczy, wiesz co, ja rzeczywiście mam takie dobre, mm, dobre historie z zeszytami. Znaczy, czasem prowadzę zeszyt, czasem nie, to trzeba to sobie jasno powiedzieć, bo czasem wyciągnę takich, takiego, tak, tak, takich rzeczy, masę i na tym będziemy robić, tak?
Tak, to zależy. Tak.
Ale rzeczywiście jest tak, jak mówię, że wracam do tego zeszytu i jesteśmy na poziomie wyrazu, ale my mieliśmy mianownik i, prawda, proste wyrazy, ale teraz my zakryjemy albo powiemy, czym on się bawił.
Tak.
Odkleimy kartkę, już mamy misiem, a tam ledwo się uczyliśmy miś, prawda?
Tak. Dokładnie.
Kogo on znalazł, prawda? I tak dalej. Ja też jakby przerabiam te zeszyty. Zdarza mi się raz na jakiś czas, że wezmę zeszyt i piętnaście dwadzieścia minut zajęć Poświęcam na to, że oglądamy ten zeszyt ze śmiechem od początku, ale troszkę modelując zadania pod możliwości dziecka.
Tak. I to jest fajne.
Dzieci, dzieci lubią to, tak.
Tak. Lubią. Czasami też one są fajne, jak się przekazuje dzieci kolejnemu terapeucie i też z takim zaciekawieniem oglądam, co tam robiliście, nie?
Mhm. Tak.
I znowu jest ta, ta mówię, nie no, co on ci tu wklei, co ona ci tutaj dała, ale kicha, co się z tym robi?
Tak.
I to dziecko też ma szansę tak spokojnie opowiedzieć przy pomocy obrazu czy symbolu, który ma w tym zeszycie.
Mhm.
Jakby widzimy też, tak naprawdę myślę sobie, że w tych zeszytach, przynajmniej dla mnie to jest też takie istotne, że ja mam całą tą historię, jak to przybywa. Oprócz dokumentacji, którą się prowadzi, ten zeszyt jest żywą dokumentacją dla mnie, tego, nad czym się muszę dłużej pochylić, a nad czym po prostu jest pstryk, tak jak mówisz, biorę, biorę kostki i to dziecko wpada w, w rytm, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Wiesz co, ale zeszyt też wymaga od nas in-, porządku i innego przygotowania się.
W porządku. Tak.
Bo wymaga tego, żeby jednak zro-, te zdjęcia zrobić, żeby tak. jednak kserówki jakieś przygotować, które tam, obrazki, które tam wkleimy. Tam możemy to cudować, jasne, ja też, my dużo rysujemy.
Tak.
Ja rysuję, uwaga.
<laughs> Ja też.
Aha. Ale jakby ja zawsze mówię, słuchajcie, że zabawa ze mną, jak rysujemy, to jest zabawa zawsze w udawanie. <laughs> I to też pokazuje pewne umiejętności dziecka, że ono w tą zabawę wchodzi.
Tak, i tu a propos rysowania, to przypomina mi się taka historia, kiedy dziecko z A S D zażyczyło sobie psa, mając już tam cztery lata powiedzmy, no i narysowałam psa, który wyglądał jak świnia. I mówi tak, to jest pies? Mówi, nie, to jest świnia. I pierwsza myśl, która mówi, okej, wygląda jak świnia, ale będziemy udawać, że to jest pies. Tak?
Mhm.
Jakby umówmy się, że to jest pies.
Tak. I wszedł w to?
I to jest, wszedł w to rewelacyjnie tak naprawdę, bo potem poszło to w bardzo fajną stronę, kiedy on coś rysował i to nijak niczego nie przypominało, ale mówi, umawiamy się, że to jest to, tak?
Tak.
Czyli kolejna taka kompetencja bardzo fajna dla niego.
Super. Bardzo, bardzo fajne. Mhm. To co?
Żegnamy się z Wami, ale tylko dzisiaj. Pewnie jeszcze coś nagramy i wrzucimy. Dziękujemy Wam, że jesteście z nami.
Dziękuję.
Zachęcam Was do bloga Agatki.
A o logopedii kropka blog, ale tak naprawdę można śledzić stronę na Facebooku, e, pod tą samą nazwą, e, o logopedii kropka blog, bo jeśli wrzu-, wrzucam jakieś nowe ćwiczenia na swojego bloga, e, to na Facebooku też to, e, to jest i wtedy jakby jest to bardziej widoczne.
Jest. Agata prowadzi też wiele szkoleń, ale myślę, że takie szkolenie, które tutaj dzisiaj przychodzi mi do głowy, to jest też to ćwiczenie na rozumienie, tak? Ćwiczenie rozumienia.
Od, do, od działania do rozumienia.
Tak, bo to te, no, nie są to stricte pewnie wpisujące się w strategię, w tą historię tego szkolenia, ale tam jest bardzo dużo podpowiedzi dotyczących mm, tego, jak ćwiczyć, jak pokazywać, ale nade wszystko jak podpowiadać dziecku, właśnie subtelnie przewodniczyć w tej historii terapeutycznej, a nie być takim po prostu, tak.
Tak. Mhm. Jak podpowiadać? Mhm, mhm. Narzucać, prawda? Nie narzucać, żeby dziecko samo Za pomocą właśnie, fajnie to nazwałaś subtelnych podpowiedzi, bo nigdy o tym nie myślałam, ale chyba tak rzeczywiście jest, że one są dyskretne, one się dzieją jakby obok tej całej sytuacji i uczę dzieci z tych podpowiedzi korzystać, bo jak ono się nauczy z takich podpowiedzi korzystać, to potem mądry nauczyciel też będzie tak prowadził dziecko w szkole subtelną podpowiedzią, a nie jakby nie też takim stygmatyzowaniem dziecka.
Tak. Tak. Korzystać. Wyuczaniem.
Kuba zrozumiałeś, Kuba usłyszałeś, nie zrobi tego mądry nauczyciel, on go dyskretnie zamodeluje i też trzeba nauczycieli tego uczyć.
Tak.
To jakby, to, bo chociaż jest wielu świetnych, którzy, którzy, od których my byśmy się mogli uczyć, tak naprawdę jestem tego pewna.
Tak. Zdecydowanie. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.